No i jestem. Ngelo Querro z tej strony. Single player, new game. Quake odhaczony, Scourge of Armagon odhaczone. Zostaje nam Dissolution of Eternity. A więc oto pierwsza mapa, prezentująca się całkiem klimatycznie. This hall selects easy skill. Ja bym wolał jednak normal skill. Ej, no bez jaj. Ciekawe, czy w ogóle jest osiągnięcie za zginięcie na startowej lokacji. Ale jednak nie, dobra, jednak nie ma. No trudno. W takim wypadku mamy normal. Tutaj pewnie epizod pierwszy. First episode, Hell's Fortress. Czyli znowu mamy klimat taki, wiecie, bardzo medieval. Ale to dobrze, ja lubię takie klimaty. Aniżeli takie jakieś dziwaczne kombinacje. A więc jesteśmy w zamku. Innego przejścia nie ma. Mamy tutaj 4 sekrety do zdobycia, między innymi. No raczej nic mi z takiej odległości nie zrobisz. Jestem ciekawy, czy oni też będą mieli tutaj tych ogrów strzelających z granatnika i z piłą mechaniczną w ręce. Mam nadzieję, że jednak nie bardzo. 46 przeciwników, ja, dobra. O wilku mowa. No dobra, możemy tam przeskoczyć w sumie. Chociaż nie ma sensu. Jesteśmy w drugiej wieży. Drzwi są zablokowane, okej. A, dzięki. <laughs> Coś się tu otwarło. I coś się pojawiło. Żołnierzyk. No zbliż się trochę bardziej. Bo coś nie mam zaufania do tego, co tu jest. No właśnie.
Wszystko pozamykane jak na razie. No raczej ciężko. Jezu. Te ogry są tak irytujące. Dobra, tu niczego nie ma z tego, co widzę. Tu coś jest zablokowane. Mamy przejście, jest kluczyk, świetnie. Coś się otwarło na dole. Ja jestem ciekawy, gdzie te wszystkie sekrety są. 4 do zdobycia, ja na razie nie mam ani jednego. Nie się nie zdziwię, jak tu by coś było. No właśnie. O, jakieś ten, naboje dodatkowe mam. Czy tam coś takiego, nie wiem. Czego więcej nie ma? Nie. Teraz takie czerwone są. Co to było? Serio? Z tą łódką? No nie rób sobie jaj, no. Super. <coughs> Coś mi do gardła wpadło, sorry. <coughs> O, Jezu. Uff. Oj, to już była normalna amunicja teraz, tak? No dobra. Uff. Co ty? Wypieprzaj pan. O, jest sekrecik. Serio? Chciałem tym oberwać. Ja bym w ogóle na tą łódkę jeszcze wskoczył, bo tam po lewej stronie coś jest. Tylko że ja nie mam za bardzo życia i tak dalej. Ale nie, bo to jest przy tym wejściu do zamku. Dobra, to mogę spokojnie jeszcze raz się tam przepłynąć. Uff. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że ja kawę piję, także wiecie. Nie wiem, co mi mogło wpaść do gardła pijąc kawę. Ja mam nadzieję, że przeżyję to.
Dobra. Kolejna łódka. Wypieprzaj. The boat has been released. Ciekawe, ile sekretów jest pod tą wodą, tak a propos. Nie, tutaj nie chcę iść, bo to podejrzanie wygląda. Dobra, 1 na 4 sekrety przynajmniej mam. Tyle dobrego. Ten to jakiś zupgrade'owany widzę. Dobra. Dobra. Nie. Ściany nie kryją żadnych sekretów niestety. Dobra, co to za portal? Już wiemy. Mamy tu też życie. Ale... Koniec poziomu, ale jeszcze jedna rzecz, bo tak jakby tam na samym końcu, nie wiem, czy tam winda nie pojechała do góry. Jestem właśnie ciekaw, czy tam czegoś nie było. Ze względu na braki w odkrytych sekretach, jak widać przeze mnie, przelecę szybko się tam tylko zobaczyć. O Jezu, zapomniałem o tym. No nie będę ryzykował płynięciem w pław, bo może mi braknąć życia na to. Więc przepłynę normalnie w sposób fabularny, czyli łódką. <clears throat> Tutaj. To jest... O, akurat przypłynęła. Czyli mamy dwa typy amunicji, no proszę. Ciekawe. Okej. Może tu coś będzie. Dobra. Nie wiem, nie umiem znaleźć tych trzech sekretów. O, właśnie o to mi się tu rozchodziło. No nie, to musiało mi się wydawać. A nie, wygląda jakby coś tu było. No dobra, trudno. W takim wypadku wbijamy tutaj i kończymy ten poziom. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczyska w kolejnym tutaj poziomie, w którym wylądowaliśmy w zamku. Zobaczymy, co nas tutaj czeka. Trzymajcie się.